<clears throat> Siema widzowie, w ogóle ym, to jest nowy odcinek naszej pięknej przygody. I za kamerami tak, y, kupiłem tego ziomka, zaraz wam pokażę. Za ile, jakby ktoś nie wiedział i skąd. Kupiłem go, gdzie on jest, gdzie on jest? Tu, o. To jest on. O. Mm, no i w ogóle najdroższy transfer to jest Gabriel do Realu, ale okej. Mm, a więc tak, to jest nasz y, transfer, no i Birshibu, którego wykupiliśmy z, od nas, bo grał i on był u nas na wypożyczeniu. Ym, no i zaraz wam pokażę dokładniejszy skład i to, co jest najgorzej u nas. Najgorzej u nas wygląda chyba lewa obrona, bo fajnie Nel gra. Mm, Więc lewą obronę wzmocnimy w tym okienku. Jak tam starczy jeszcze funduszy. Ale chyba tak. Y, Więc tak. Yy, może ktoś stąd. No tutaj, no tak średnio bym powiedział. No. Diomande, no taki... Mm, dobra. No on. No taki, no chyba go kupię. cztery miliony to jest niedużo, to jest mega mało. A cztery miliony za takiego ziomka, no, no kontrakt mu się kończy, to luz. Yy, ale dobra. Yy, spróbujmy, o, z Włochy jeszcze nikogo nie kupywaliśmy. Yy, ale nie wiem. Yy, Dachi może, taki, ale on jest taki bardziej, no, że dribbling, a taki bardziej wahadłowy, ale jeden wahadłowy może być niby. Ale Luis Kelly, hmm. A, on jest na wypożyczeniu. No to nie. Mm. Mhm. No pieniędzy nie ma, a transfery muszą jakieś iść być. Ale ja chyba mm, w tym okienku kupię kogoś na teraz. Nie na, y, żeby... Mm, nie, żeby ja on grał za dwa lata, trzy, może. Tylko ja go chcę, żeby być, miał teraz jakiegoś ziomka. Żeby Angelino, no on, jeśli mu się kontrakt kończy, będzie super, ale to no, nie, e, jeśli, no tutaj nic, ale Jeśli w Portugalii... Nie, no w Portugalii to nikogo nie... O. Niby... Jeśli on będzie, no mu się nie, na pewno kontrakt nie kończy, no właśnie. Mm. Ale jeśli... No dobra. Hiszpania... Niemcy, dobra. Jeśli w Niemczech jest ktoś jakiś fajny... No, Digne, ale... On jest no, no trochę mega. <clears throat> Ciebie może. Gosens, no Gosens, jeśli... Nie, ja szukam kogoś, który będzie... Mu się kontrakt kończył. Uuu, no i on. On jest mega fajny. No bo i za cztery miliony takiego ziomka już nie, nie ma szans, że go kupisz. A może jeszcze będą chcieli go, będą może jeszcze chcieli, nie na Katę. No Katę. On jest na wylocie z klubu, milion dwieście i Kata. No dobra, jak nie chcecie, to czterysta, dwieście i tyle. czterysta. Yy, ciebie i tyle. No to jest dla mnie mega fajne. Dla nich nie. Ale chyba na takie coś się ugadamy, nie? Tak. No takie pieniądze, no niby ma, ma, ma trzydzieści jeden lat, no ale dwa sezony może zagra. A tak, no. Mm, a nikogo tak naprawdę nie ma, mm, wiesz, nie ma jeszcze kogo. Odchodzi no od nas y, Pembele. Ten ma wygrać złotą piłkę. Nie. Dobra. Tutaj y, Gory ten. No i dobra. Za cztery dni pierwszy mecz już będzie. Dobra, pierwszy, kolejni odchodzą, ten Gory, nie, Hamel. Okej. Okay. Fajnie, bo nie mieliśmy pieniędzy, ale z takimi sprzedażami sobie te pieniądze, ten budżet zrobiliśmy. Harder piętnaście milionów. Ja go jak na razie nie chcę sprzedawać. On według mnie za niedługo będzie mega okej i on tą naszą drużynę pociągnie. My mamy nowego lewego obrońcę. No i jestem zadowolony, bo w tym oknie mieliśmy nikogo nie kupić, a kupiliśmy no trzy osoby do podstawowego składu. Mm. Zobaczymy. Rasica!
O, jeśli... Bo tutaj nie ma szans... No. Go wypożyczyłem, czy na... O! Jako mm, rezerwowy na dwa lata. Dobra, nie. Jakby on mógłby być z tym, z, że go kupimy za, no, z ten, z opcją wykupu. Ale tak to tak, no, tutaj Gory, więc no taki, yy, ale na przykład Olilia, on, według mnie, jeśli dacie nam pięć milionów na sześć, to jest okej, ale tak to według mnie to nie mam, nie ma sensu, żeby go sprzedawać. No bo no, no jakby w tej chwili słabo niby gra Nel, ale najgorszy jest Nel, ale Nel gra fajnie. Muszę mu pozycję zmienić. Aha, bo to długo będzie trwało. Bo on podań nie ma. Aha, no to... No dobra, trudno, no to teraz to zrobię. Yy, w ogóle muszę ten zmienić. Rozgrywający tu. Tu Bitrzub jest. M N W. A więc tak, ten skład już tak wygląda i chyba już kupię tego Ethana Mbappé, żeby go dać na wypożyczenie gdzieś. Bo jakby on tak okej gra. Jak wchodzi, to jest, to nie zawodzi. Więc no, taki transfer bardziej ławkowy albo mm, jakiegoś mm, wypożyczenie dla niego poszukać czy coś. Dla mnie okej. Mm, teraz e, no szybką symulację. Wygrywamy dwa do jednego. No Ethan Mbappé wszedł. No i bramkę strzeliliśmy. Mm. Mm-hmm. A więc tak, no.
Yy, ogólnie, no patrząc to, że no Ethan gra, jak gra, to gra dobrze, yy, to dobrze, ale no ja bym mógł tego Lopeza sprzedać za piętnaście. No w sumie nie piętnaście, no piętnaście to, to jest mega okej cena. Mamy te szesnaście. No bo za to to sobie kupimy fajnego pomocnika, może nie takiego jak Lopez, ale też fajnego, a jak go straci... Yy, a jak ktoś go kupi, to nic się nie dzieje, fajnie. Jeśli go ktoś nie kupi za te szesnaście, to luz. Bo Lopez jest bardziej takim zawodnikiem, yy, który yy, bardziej yy, gra jako S P D, ale fajnie asystuje. No i to w tamtym sezonie pokazało. No i teraz gramy no, mecz drugi, ale tutaj chcę zobaczyć, bo w tamtym sezonie to działało. Pod koniec. Czy to da radę? No, czy dało to radę? Chyba nie. Czy Ethan, czy Ethan zagrał ten mecz? Tak. Yy, a więc no, jak na razie cztery punkty na trzy, na dwa, na sześć to jest dobrze. Yy. A więc to jakoś źle nie wygląda pod tym względem. Ale trzeba mm, kupić yy, zapasowego, no, na, na zdrowie, yy, na, yy, napastnika, który będzie no jakby yy, taki, który może coś tam yy, postrzela. A więc no to pod tym względem jedynie, ale tak to wejdzie, strzeli i tyle. Ale no, żeby był po prostu taki siedemdziesiąt overalla. Ale widzę, że tutaj go nie, nie ma żadnego. A w ogóle jest coś fajne na, do wypożyczenia? Już takie, no tutaj nie. Uuu, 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 Chelsea chce takiego ziutka nam wypożyczyć. Jeśli dam go, zrobię z opcją wykupu, jestem zadowolony. No i rok. I bardzo dobrze. No bo to są mega fajne pieniądze. Ja mogę zrobić yy, takie coś, dziesięć milionów i tyle.
czternaście, czternaście to my nie będziemy mieć. No. dwanaście. No, no okej, no. No ile? No dobra, no w sumie. Ale okej, no chociaż jedna fajna osoba będzie, może. Um. U, może go wypożyczymy, nie wiem. Mi się wydaje, że on by był taki dobry zmiennik, by chodził, strzelił. Albo jeża kupmy, no kto by nie chciał mieć jeża w składzie, no kurde, no. O, Sula, to, no. Mówiłem, że chcę mieć ziomka, który będzie wchodził po prostu. Takim ziomkiem może być, ale on takim bardziej S P O chyba. Bym go widział jako S P O. Ale z opcją wykupu yy, na dwa lata z takim czymś, no dla mnie to jest mega fajne. Mm, jest takiego rezerwowego, rez, no na rezerwie, takiego zioma. Mm. Czyli tam był Wiktor Gyökeres, który przychodzi do Barcelony, tego już chyba nie zobaczymy, ale wiem, że Diko przychodzi do Al-Fateh. Czy zobaczymy? Yy, yy, w ogóle tutaj nikogo nie ma, ale nie, to Krzaka, dobra. Yy, następny mecz gramy ze Strasburgiem, to będzie trzydziestego sierpień. I to już jest prawie koniec okienka. I czy uda nam się tego Osule? A, Osula już jest. Mm, kwota trans... Aha. Oni chcą nam go wypożyczyć, ale bez tej, bez opcji wykupu. No dobra. No jest okej, już niech to będzie. Dwa, dwa lata, rok. No to, no to krótkoterminowo. Aha, rok. No dobra. Ale za to wypłaci się więcej. My albo czterdzieści, albo nic. To może być Osula. No i tego nie wypożyczymy go już chyba. Nie wiem. Kiedy ja... A w ogóle ten Ethan Mbappé to on... Co tam z nim? Bo go nie kupiłem chyba. O nie, nie kupiłem go. Ale tego kupię, jak już nie będzie okienka.
Mm, Dobra, kolejny mecz, ale tutaj zagramy tak. Mi się wydaje, że tutaj Harder może jakoś zrobić, ale no właśnie, no Harder, no okej, mecz, ale Nel bardzo dobry mecz. Mm, mhm. I tak, Osula mo może ten pójść. I no tak naprawdę, no to chyba tyle, jeśli ten Osula przejdzie do nas, też trudno, to okienko y, będzie udane. No bo to są nasze transfery. Bitrzybu, Darawin, Wane. No szkoda tego ziomka z Chelsea. Że się go nie udało wypożyczyć, widzowie. No ale to zobaczymy, co się stanie. Może w następnym odcinku kupimy. Ale mm, w tym odcinku to już jest na tyle. Dzięki widzowie za oglądanie. No i narka.